Losowanie. A więc dzisiaj przetestujemy sobie bolero o smaku Cherry Coke. I muszę wam się przyznać, że ja od coli jestem uzależniony i od wielu lat już piję co najmniej 3 litry coli każdego dnia. A cherry cola to była kiedyś moja ulubiona przez wiele, wiele lat. Lecimy z tym testem. Rzeczywiście smakuje jak cherry cola, tylko z jednym małym zastrzeżeniem. Oryginalna cola jest dużo, dużo słodsza. Ta nie jest taka słodka, ale jest smaczne. 8 na 10 ja polecam.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be
Cześć, dzień dobry. Czwartek, ważenie, tabletki, idziemy do pracy. Dzisiaj mamy imieniny, także w komentarzach możecie składać mi życzenia. A dzisiaj mama przyjeżdża z bratem i z jego dziećmi. I pewnie w najbliższych dniach trochę, nie wiem ile czasu będę, ale pewnie z nimi posiedzę. O kurde, nie wierzę. 75,2. To jakiś błąd Matrixa.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be
Witam Państwa i zapraszam do spędzenia dnia razem ze mną. W początku ważonko, tabletki i spacerek 8 km.
73,1. Więc tyjemy. Jak przygotować taki niesamowity pasztet z brokułów? Dzisiaj przepis na pyszny pasztet z brokułów. Brokuły gotujemy. Następnie odsączamy. Blendujemy. Dodajemy 4 jajka oraz pół kilograma szynki pokrojonej w kostkę. Dodajemy 2 łyżki mąki ziemniaczanej, 2 łyżki mąki zwykłej i 2 łyżki bułki tartej. Dodajemy sól, pieprz i ulubione przyprawy. Całość mieszamy na gładką masę i przekładamy do naczyń żaroodpornych. Wstawiamy do piekarnika na 190 stopni na 50 minut. Pasztet wyciągamy.
I masz swoje takie dobre wszystkie przyprawy tutaj. No ja pierdolę, to jest takie kurwa dobre, że kutasy szybkie ci niebieskie się zrobią, bo nie będziesz mógł oddychać z radości.
Na losowanie. Okej, no więc dzisiaj przetestujemy sobie bolero o smaku cynamonowym. I powiem wam szczerze, że nie brzmi to zachęcająco. Dobra, lecimy z tym testem.
O kurde. Ale słodkie. Sam cukier. Tego się nie da pić, fu. Jak chcecie wiedzieć, jak to smakuje, to jest pół szklanki cukru, pół szklanki wody i łyżka cynamonu. Możecie sobie zrobić takie w domu i zobaczyć, czy jest smaczne. Obrzydliwe. Nie wiem. 2 na 10. Ciężko <laughs> będzie to wypić, naprawdę. Ja nie polecam.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go.